Siemanko, z tej strony Małpa i zapraszam na kolejny odcinek z gry Wiedźmin Dziki Gon na tym kanale. Standardowo poproszę Was o łapkę w górę, subika z dzwoneczkiem oraz jakiś pozytywny komentarz, byśmy mogli, nie pchaj się, rozwijać się dalej. A dzisiaj cel misji to kolejna misja poboczna, a czy cel misji, cel odcinka, kolejna misja poboczna, spisek. No, trzeba się pozbyć Radowida, jestem za. Dzień dobry panią.
Mam kutasa kiełbasa, lubię sobie nim pokasać.
Świetnie.
Biały wilk, witaj w Pasiflorze. O, widzę, że mnie nie poznajesz.
Witaj.
Nie szkodzi, kiedy się ostatnio widzieliśmy, pewnie wyglądałam trochę inaczej.
To było...
Dawno temu przyszliście wtedy z Jaskrem i dwoma niziołkami. <laughs> Ale było śmiechu z tymi malcami. Dotąd to wspominamy.
Okej.
Przepraszam, ale przyszedłem tu, bo...
Ciszej. Dobrze wiem, po co przyszedłeś. Czekają już na ciebie. Tędy. Idź tędy, na górę.
No to idę. I ta niezręczna cisza przy takich spotkaniach po niezłej imprezie. Jeszcze wyżej. No dobra. To jesteśmy.
Geralt, jesteś.
Mogłeś wybrać bardziej ustronne miejsce na rozmowę o zamachu.
Wszyscy tak o nim myślą, więc nie ma się czego bać. Poza tym wiesz, to miejsce z tradycjami. Mówią, że to właśnie tutaj Falka planowała zamach na króla Wridanka i wszczęcie rebelii.
Porównujesz się z Falką? Chyba nikt nie wpisał się w historię Redanii bardziej krwawo niż ona.
Jej rewolta zmieniła bieg historii i to nas łączy. Ale jeśli chodzi o przelewanie krwi, planujemy upuścić jej tylko Radowidowi. Cieszę się, że chcesz wziąć w tym udział. Przyznam, że nie byłem pewien, czy się zjawisz.
Radowid musi zginąć dla dobra Triss i Yen. Jeszcze nie wiem, czy pomogę.
Jestem tu tylko przez ciekawość.
Ale pomożesz nam.
To się okaże. Najpierw muszę wiedzieć, czego ode mnie oczekujesz.
Zdaje się, że mojego wspólnika już znasz.
Roche? Ty tutaj?
Emerytowani szpiedzy muszą się wspierać.
Kiedyś broniłeś króla, a teraz mieszasz się w zamach na innego?
Nie jestem z tego dumny, ale rozpatrywałem wiele możliwości i nie znalazłem lepszej. Radowid wiele razy udowodnił, że w głowie mu tylko własne interesy. Kiedy Kaedwen poprosiło go o pomoc, najechał na nie. Kiedy ja błagałem o wsparcie dla Wyzimy, odprawił mnie z kwitkiem. Teraz wojna wchodzi w decydującą fazę i musimy działać szybko. Nie mam już złudzeń. Martwy Radowid to wolna Temeria.
Co masz na myśli?
Niby jak? Wydawało mi się, że Radowid jest sprzymierzeńcem Temerii.
Tylko dopóki działania moich partyzantów są mu na rękę. Później, jak wygra wojnę, nie będzie chciał wracać do starych granic. Zamiast tego marzy mu się Imperium Północy. Póki Radowid żyje, Temeria nigdy nie będzie wolna.
No, ale nie będziemy cię zanudzać polityką. Pamiętaj, że Radowid jest zagrożeniem dla Triss i Yennefer. To powinno cię najbardziej interesować.
Czego chcecie ode mnie?
Dobra, a czego chcecie ode mnie?
Jeden z naszych pojechał się spotkać z informatorem i nie wrócił. Od tego, czego się dowiedział, zależy powodzenie całego planu. Musimy go znaleźć, a nie ma w okolicy lepszego tropiciela niż ty.
Nie musisz mnie brać pod włos, Roche. Macie jakieś wskazówki? Wiadomo, gdzie ten wasz wspólnik był widziany ostatnio?
Podróżował pod przykrywką obwoźnego szewca. Musiał przejeżdżać przez Pontar, najpewniej przez redański posterunek. Mamy tam swojego człowieka. On powinien wiedzieć więcej. Nazywa się Gregor.
Znajdę waszego wspólnika, nie jestem zainteresowany. Macie wtyki w redańskiej armii?
Wtajemniczyliście redańskiego żołnierza w zamach na redańskiego króla?
Widzisz, nawet wśród Redańczyków wielu nie zgadza się z polityką Radowida. A kiedy nawet prości żołnierze zauważają, że coś jest nie tak, to znak, że trzeba działać.
Dobra, pogadam z Gregorem.
Dzięki. Postaraj się nie rzucać w oczy, o ile to możliwe. I pamiętaj, że od powodzenia twojej misji może zależeć przyszłość wojny, a więc Temerii i całej Północy.
Wiem, spróbuję tego nie spieprzyć. Do zobaczenia.
Liczymy na ciebie, Geralt.
Nikt cię nie widział, jak wchodziłeś? Tylko Madame Serenity i twój przydupas. A na ulicy?
No i powiedzcie mi, że muzyka się nie...
Nie nerwowy, tylko ostrożny. Ty też powinien.
To już na pewno czytaliśmy, że muzyka się nie baguje.
Wiem. Dlatego długo kluczyłem, żeby pozbyć się ewentualnych ogonów. Pracowałem w służbach specjalnych równie długo jak ty. Nie musisz mnie uczyć konspiracji.
Skończyła się rozmowa i od razu nie... No, podnieś. Tylko butelka wody. No.
Umięśnione masz uda, nieznajomy.
No, a może się uda, a może się nie uda. 900...
Na rabat i krechę nie daje.
O. Spory kawałek mamy do przejścia, więc może
Dzień dobry. To się chyba nie zna.
w tą stronę.
Znowu ten ból głowy.
I szybki. O kurde, teleport. Ja pitole. Dobra. Tu chyba będzie najszybciej, najrozsądniej się przedostać. I zobaczymy, co tam się wydarzy. Ale sam stwierdzam, już nie pamiętam, jak ja raz zagrałem to na samym początku, jak ta gra wyszła, czy poparłem zamach, czy nie poparłem, nie pamiętam. Totalna
Charakterni, co?
dziura w pamięci.
Możesz przejść.
I teraz stwierdzam, że no Radowidowi trochę odjechało.
Szukam Gregora.
To znalazłeś. Ktoś ty.
Geralt z Rivii. Przysyła mnie Dijkstra.
Spodziewałem się kogoś od niego. Odejdźmy stąd kawałek.
Ładnie sobie przystroiliście posterunek.
Na polecenie samego króla, miłościwie nam panującego.
Czym zawinili?
Ten z prawej był guślarzem w pobliskiej wiosce. Źle komuś doradził i ludzie na niego donieśli. A tego z lewej nie lubił sąsiad i oskarżył go o czary.
Więc to wina ludzkiej zawiści, nie Radowida.
A myślisz, że kto ustanowił prawo, które zezwala kogoś powiesić z takiego powodu?
Służysz królowi, którym gardzisz?
Czemu służysz królowi, którego nie szanujesz?
A co mam robić? Urodziłem się Redańczykiem, przecież nie zdezerteruję. Poza tym wstąpiłem do armii, jak na tronie siedział Wizimir. To był dobry król, mądry i sprawiedliwy. Radowid to co innego. Jemu w głowie tylko wojna, a ja nie chcę, żeby Redania kiedyś tak wyglądała.
Do rzeczy. Pewnie wiesz, po co tu jestem.
Domyślam się, że chodzi o naszego zaprzyjaźnionego szewca. Przejeżdżał tędy, ale nie wrócił. Wczoraj patrol doniósł, że niedaleko od drogi stoi porzucony wóz, ale nie mogłem się stąd wyrwać, żeby sprawdzić, czy to jego.
Dzięki, to mi wystarczy. Bywaj.
Zaczekaj. Masz glejt przejazdowy? Bez niego cię nie przepuszczą.
Mam.
No dobra, to powodzenia.
Dzięki, bywaj.
No, żeśmy pogadali przy łuczniku, redański żołnierz, no. Powiem tak, no bardzo,
Niech żyje, niech żyje. Żygać mi się chce po dzisiejszej paszy.
bardzo dyskretnie załatwiliśmy to.
Krwawy bo to maniak i bestia.
Krwawy już nie jest krwawy, chciałem tu poinformować. Krwawego już nie ma wśród stąpających po padole łez. No. Więc wiecie. To by było na tyle w jego temacie. <laughs> Dobra.
Dziwne. Wóz nie wygląda na uszkodzony. Rozejrzę się, może coś znajdę. Ślady szarpaniny. Ktoś dał komuś po gębie i wlókł go po ziemi.
<clears throat> No. To na czym to skończyliśmy?
Ciekawe, gdzie jest właściciel tego buta.
Jest i drugi bucik.
But? Coś mi mówi, że jestem na właściwym tropie.
Kurde, no nie zorientowałbym się.
Ciekawe, gdzie jest właściciel tego buta.
No przecież...
But? Coś mi mówi, że jestem na właściwym tropie.
4 buty?
No to już mamy ogarnięte, nie? Tak przy okazji. Czy jak tu jestem? I kolejny but. Czy tu będzie kolejny? Jest i następny. Jest tu, aha. Dobra, buty to ślady. Dobra, jest tu, jest tu. Jest i kolejny. Dobra, lecimy po śladach.
A ten co tu robi?
Lakierki męskie.
Witaj.
Wiedźmak idzie sobie, ja zajęty. Buty zbieram.
Widzę. Zastanawiam się, skąd się tu wzięły.
Ano wyrosły, jak grzyby.
<laughs>
Buty nie rosną na ziemi. Widziałeś, kto je rozrzucił?
Rog nie może, bo ok i pok będą źli.
Og i Pog to twoi koledzy?
To znalazcy, wielkie znalazcy. Znaleźli człowieczka, co miał but na wozie. Taki duży.
I co z nim zrobili?
Wzięli do jaskini, o tam.
Zjedliście go?
Nie, on kościsty, niedobry, ble. Og mu kazał buty robić dla Oga, Poga i Roga.
Po co trollowi buty?
Po co wam buty?
Człowieki noszą, to Og, Pog i Rog też chcą. Będą wielkie pany, jak człowieki.
Bywaj.
Bywaj. Jaskinia trolli musi być gdzieś blisko.
No, nawet pewnie wiem gdzie. Dzień dobry.
No, tak no. Znajdź jaskinię trolli. Kurde, a... Przepraszam, co to? Nie znalazłem jaskini trolli? No intrygujące. Dobra, pewnie po wejściu do środka. Ło matko, jak tu ciemno. No, to tylko ślady krwi.
Ale jak ok bi...
Talar? No tak. Kto inny mógłby uczyć trole przeklinać?
Geralt? No, kopelat!
Kto to?
Spokojnie, Og, to mój stary znajomy.
Idzie stąd, bo wpadnie do zupy.
Jestem okropnie żylasty.
Prawda, prawda! Tylko na niego popatrzcie. Sama skóra i kości. No, panowie, na mnie już czas. Wy tu sobie poćwiczcie, czego was nauczyłem, a ja się będę zbierał.
Nigdzie nie idzie. Siada na dupie. Buty robi.
Potrzebuję tego człowieka.
Widzę, że się zaprzyjaźniliście, ale Talar musi pójść ze mną.
Nigdzie nie idzie. Buty szyje.
Jest mi potrzebny.
Potrzebny tutaj. Ty masz buty. Og nie ma, rog nie ma i pok nie ma. Zrobi buty, to pójdzie.
<clears throat> Nie ma czasu, wypuśćcie go albo was zabiję. Wezmę go tylko na chwilę, potem wróci.
Spokojnie, Talar wróci, tylko musi najpierw iść ze mną, żeby przynieść skórę na wasze buty.
Słuchajcie Geralta, dobrze gada.
Patrzcie na wasze stopy, wielkie, nie? Żeby uszyć na nie buty, potrzebuję dużo skóry, kapujecie? Pójdziemy teraz z Geraltem i przyniesiemy skóry. Potem wrócę i uszyję wam buty.
Dla Boga też i dla Roga.
Dla wszystkich po dwie pary!
Niech idzie, tylko niech wróci.
No, wiedziałem, że z was równe chłopy. Trzymajcie się! O, masz podejście do troli, nie ma co.
Jakieś...
Powinieneś się postarać o dzieci.
Dzieci to nie trole. Poza tym wiedźmini są bezpłodni.
Widzę, że nic się nie zmieniło. Dalej jesteś cierpki jak zgniła kapucha. Ktoś cię po mnie przysłał, czy po prostu przechodziłeś obok?
Roche i Dijkstra.
O, nie zapomnieli i o mnie, jak miło. Dzięki, że po mnie przyszedłeś, Geralt. Wiem, że masz dużo na głowie, zabijanie tych wszystkich potworów i w ogóle.
Słyszałem, że wy też macie zamiar kogoś zabić.
O, wtajemniczyli cię.
Tak jakby, ale bez szczegółów. Może ty powiesz mi coś więcej.
Wybacz, bracie, ale jak oni milczeli, to ja też muszę.
Rozumiem. To po co się właściwie tu zapuszczałeś? To teraz ziemię Nilfgaardu.
A myślisz, że Nilfgaardczycy nie potrzebują szewców?
Pewnie mają swoich.
A chuja tam mają, sami dyletanci i tyle. Na całej północy nie masz lepszego szewca nad Talara.
Ta, jasne.
Wątpisz?
Byłeś szpiegiem, a teraz współpracujesz z Dijkstrą i Roche'em. Myślę, że wcale nie pojechałeś naprawiać Nilfgaardczykom butów.
Dobrze główkujesz. Fakt, naprawianie butów to tylko przykrywka. Bo kto zwraca uwagę na szewca? Nikt. Spokojnie sobie pracujesz, a ludzie obok ciebie gadają. Czasem bzdury, a czasem coś ciekawego.
Na przykład?
Nic więcej nie powiem. Jeszcze raz dzięki, Geralt. Stąd już dam radę sam. Przekażę Dijkstrze i Roche'owi, jak zrobiłeś w chuja Oga i jego kumpli. Idę o zakład, że zesrają się z wrażenia.
<laughs> Co teraz zamierzasz?
To co teraz zrobisz?
No jak to co? Wracam do Novigradu i razem z Dijkstrą i Roche'em wdrażamy w życie nasz genialny plan.
Jakieś szczegóły?
Stary, wybacz, ale nie mogę. Wiesz, kurwa, gdyby to zależało tylko ode mnie, wszystko bym ci wyśpiewał. Jak komuś ufać, to tylko tobie. Ale nie działam sam, więc nie mogę sam decydować. I trzymam gębę na kłódkę.
Jasne, rozumiem. W Wyzimie udawałeś lichwiarza. A jak zostałeś szewcem?
Wybrałem sobie najmniej podejrzane zajęcie. Lichwiarstwo to nie była dobra przykrywka. W ten zawód jest wpisane wkurwianie ludzi, a ja nie potrzebowałem ściągać na siebie uwagi. Myślałem jeszcze, czy by nie zostać karczmarzem. Wiesz, z jednej strony poznajesz dużo ludzi, a każdy ci wypable coś ciekawego. Ale z drugiej strony jesteś jak kundel przy budzie, ciągle uwiązany w jednym miejscu.
A szewc jeździ praktycznie wszędzie.
Żebyś wiedział, zorganizowałem sobie nawet taki fikuśny, obwoźny kramik.
<laughs>
Piękny.
No, kurwa, wiadomo. Mówię ci, to był strzał w dziesiątkę. Zbiłem na tej wojnie małą fortunę. Żołnierze chodzą bez przerwy. A wiesz, co się dzieje, jak im chuj strzeli buty? Nogi im krwawią i ropieją. Każdy żołdak majątek wyda, żeby tylko mieć wygodne kamasze.
No dobra. Bywaj.
Bywaj i powodzenia.
Oj, przyda się. Radowid to szczwana bestia, ale damy jej radę. Nadstawiaj uszu, niedługo o jego śmierci będzie trąbiła cała północ.
Oby przy okazji nie trąbiła o nabiciu na pal tych, którzy go zabili.
Hehehe, bez obaw, potrafimy o siebie zadbać. Bywaj, Geralt.
Tylko nie mówcie, że to koniec. No. Kurde, pełne szaleństwo z tym doświadczeniem wam powiem. Mamy coś szybkiego, jakieś szybkie zadanie poboczne. Takie, co by można było walnąć. Nie mamy. No dobra. Po tym dosyć krótkim odcinku pożegnam się z wami. I jeszcze raz przypominam o karcie społeczności, abyście tam zajrzeli i odpowiedzieli w bardzo prosty, znaczy wzięli udział w ankiecie, o tak wam powiem. No, więc dzięki wam za uwagę. Ja jestem Małpa i widzimy się w następnych materiałach. Trzymajcie się. Hej, hej.